Hej, wybieram się właśnie do King Lopa, jednego z moich ulubionych, w którym jest bardzo dużo ubrań, dodatków, biżuterii. Mam około 2 godziny na obejście wszystkich ubrań, powiem Wam, że tego jest tam naprawdę bardzo dużo. Jest wszystko poukładane kolorystycznie, więc myślę, że się odnajdę. Zobaczymy, co tam ciekawego uda mi się dorwać. Ja oczywiście skupię się na ubraniach, żeby stworzyć dla Was jakiś fajny haul lumpeksowy i lecimy razem na zakupy. W tym King Lopie mamy naprawdę duży wybór dodatków, jak widzicie mnóstwo zegarków, szyjników, kolczyków, spinek. Znalazłam też kilka ciekawych portfeli, możecie sami zobaczyć tutaj na przebitce. Gdybym tylko miała iPhone'a, to na pewno kupiłabym sobie case'a, bo były naprawdę prześwietne i zawsze jest tam taki wybór, jeśli chodzi o to. Duży wybór w jeansach, dużo vintage z wysokim stanem, luźniejszych, bardziej dopasowanych. Była piękna koszula vintage, ale była tak duża, że stwierdziłam, że jej nie wezmę. Jak widzicie, sukienek też było całkiem sporo, naprawdę długie wieszaki. Do przymierzalni pobrałam mnóstwo ubrań, wszystko przymierzałam, sukienki, spódniczki, wszystko macie na przebitkach. Te rzeczy, które Wam pokazałam, tych nie wzięłam, bo niestety coś mi w nich nie odpowiadało. Ciemnozielona spódniczka nie była na tyle dopasowana, żebym ją wzięła. Myślałam, że ona będzie taka fajna, obcisła. Spodnie Stradivarius były fajne, ale jednak się na nie nie zdecydowałam. Możecie też zobaczyć, że było mnóstwo rzeczy vintage i też przeglądałam wszystkie wieszaki, nawet te ubrania na manekinach mi się podobały. Wróciłam z lumpa i powiem Wam, że mam naprawdę sporo perełek. Przejrzałam wieszak po wieszaku. Mam dwa wory ubrań. Jestem tak zadowolona. Za wszystko dałam 45 euro, więc wydaje mi się, że kwota za taką ilość rzeczy jest naprawdę niezła. I będę pokazywała wszystko po kolei. Sporo rzeczy znalazłam też na dziale vintage, więc uważam, że warto przeglądać tam ubrania. Pierwsza jest taka świetna kurtka w rozmiarze 36. Tutaj macie firmę. I ona kosztowała 5 euro. Naprawdę fajnie leży i wzięłam ją na siebie. To jest taka ekoskórka, coś ala taki wąż. Wygląda tak. I myślę, że w sieciówce w Zarze czy gdzieś musiałabym dać co najmniej 100-200 zł za taką. A tutaj za 5 euro mam jak nową i naprawdę jest lekka. Jest dość cienka, ale myślę, że tak do zarzucenia na wiosnę idealna. Ma w dobrym stanie guziki, tutaj chyba też mamy kieszonkę. Tak, mamy kieszonkę, możemy sobie coś tutaj wsadzić, zapiąć, także wygląda tak. Pokażę Wam oczywiście wszystkie rzeczy na mnie jak zwykle. Druga rzecz to sweter, który kupiłam na dziale vintage i powiem Wam, że jest tak minimalistyczny, I taki cute, naprawdę jest tak uroczy. Z takim uroczym haftem, to są chyba drzewa. I on kosztował 7,5 euro na dziale vintage. Na dziale vintage rzeczy są zawsze troszkę droższe. W ogóle według mnie ma naprawdę przepiękne rękawy, bo one są takie tutaj luźniejsze i na dole zwężane. Wzięłam ten sweter ze względu na skład, bo mamy tutaj jakiś rodzaj wełny, nie wiem dokładnie jaki. Sprawdzaliśmy z Maciejem w internecie i po angielsku mamy tutaj napisane, że jest to fleece wool. Ten sweterek jest taki cute. No i jeszcze te takie haftowane drzewka tutaj, no przepiękny, taki delikatny, minimalistyczny. Kupiłam też taką uroczą, malutką torebkę za 2,5 euro. I ona ma takie piękne różyczki. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Bardzo mi się też spodobał jej środek, bo właśnie chciałam sprawdzić tą firmę, jeszcze tego nie zrobiłam. Ma ona tutaj taką kieszonkę dodatkową, tutaj macie markę. Nie wiem, czy to widać, myślę, że tak, bo napis jest naprawdę wyraźny. Widać, że torebka nie była używana. Elegancka. No i fajnie się sprawdzi na jakieś wyjście. Na dziale vintage dorwałam też taki sweter. On jest z Alpha Kappa. Kosztował 4 euro w rozmiarze M. I wygląda tak. Spodobały mi się kolory, bo coś się tutaj dzieje na nim i myślę, że to też tak przykuwa uwagę. Tutaj mamy po bokach takie wycięcia. I też go wzięłam ze względu na skład, bo mamy tutaj 50% akryl, ale mamy też 50% merino wool, to właśnie...
To jest rasa owcy. Owca
A.
merynosowa.
Owca merynosowa. Sprawdziliśmy to w internecie. Sweterek jest taki trochę większy, ale też mi się to podoba. Ponadto ma tutaj właśnie skrojone te boki. Zobaczymy też, jak będzie wyglądał w środek. No, super. Coś się dzieje tutaj. I nie trzeba wielu dodatków, żeby wyglądało to dobrze. Wzięłam też taką przepiękną letnią sukienkę z Zary, która bardzo mi się spodobała. Ona jest na mnie troszkę za duża w rozmiarze M, ale ma fajny pasek, który można sobie wyregulować w talii. Zobaczcie, jakie ona ma przepiękne odcienie takiego zachodu słońca. I patrzcie, ona jest taka satynowa, mamy tutaj guziczki. Przepiękna jak dla mnie, trochę jak taki szlafrok. I ta sukieneczka kosztowała 5 euro. No jak widzicie, na mnie ta sukienka jest troszkę za duża. Myślę, że na osobie, która nosi rozmiar M, wyglądałaby lepiej. Ale nie mogłam się powstrzymać, żeby jej nie wziąć z tego względu, że bardzo mi się podobał ten wzór, te kolory takie, no plażowe, letnie. Przepiękna. Wzięłam też takie spodnie na dziale vintage i one kosztowały 5 euro. Mamy tutaj w składzie 99% bawełny i 1% elastanu. I powiem Wam, że naprawdę są fajne gatunkowo. Podwyższonym stanem. Fajnie się układają.
Oczywiście musiało się też znaleźć coś na siłownię. Ja Wam już wspominałam w poprzednim filmie, że uwielbiam przeglądać ubrania na siłownię, bo zawsze można znaleźć jakieś ciekawe marki. I tutaj dałam 3 euro za te leginsy, one są takie 3/4. Forever 21, rozmiar XS. Tutaj mamy, właśnie nie wiem w ogóle, czy to nie są ciążowe. Na brzuszek tu. Czemu to by było tak robione?
Nie wiem.
Ale ogólnie fajnie leżą i właśnie spoko jest to, że tak tutaj można sobie <laughs> przykryć trochę brzucha, więc nie wiem, czy to są ciążowe, ale leżą spoko. I właśnie one są takie dość krótkie, więc ja jestem dość niska, bo mam 1,63 m, więc dla mnie one są prawie jak długie. Takie do kostek, ale chyba normalnie one są 3/4. Fajne, takie rozciągliwe. Powiem Wam, że ma naprawdę świetny skład i ja tego nawet wcześniej nie zauważyłam. 85% bawełny i 15% lnu. I ona jest z Lee, w taką piękną krateczkę. Trochę taka jak robocza, nie? Ona jest w rozmiarze L, ale nie wiem, czy to jest damska, czy męska, bo jak na rozmiar L to jest dość mała. Mój tata ją przymierzał, on nosi przeważnie M i była mu taka troszkę przymała, więc wydaje mi się, że to jest damska, ale przepiękna, w ogóle skład, firma, no naprawdę super trafiłam i ona kosztowała 9,5 euro. Ta koszula zapina się w drugą stronę, więc wydaje mi się, że jest męska, tylko nie pasuje mi rozmiarem. Może ktoś ją wyprał, a z tego względu, że był len, to się skurczyła. Istnieje takie prawdopodobieństwo, ale powiem Wam, że na mnie jest taka trochę bardziej oversize'owa i bardzo mi się to podoba. Wydaje mi się, że fajnie leży. Nie będę teraz zapinać wszystkich guzików. Zobaczcie. Ja mam ją dotąd. Musiałabym sobie też zapiąć rękawy. No, podoba mi się taki trochę farmerski styl. A jakby wyglądała w środek? No, powiem Wam. Fajna. Tutaj macie jeszcze metkę. Tutaj skład i firma nie powala, jest to Shein w rozmiarze L, ale wzięłam tą bluzkę z tego względu, że bardzo mi się spodobały jej rękawy, takie oversize'owe, ale tutaj właśnie przy nadgarstkach mamy zwężane. 4 euro, więc stwierdziłam, że wezmę. I na koniec wzięłam absolutny hit, jest to torba Nike, która była na dziale z torebkami i jeszcze najlepsze jest to, że jak szłam już do kasy i zapłaciłam za wszystko, a miałam tak wypchany koszyk, słuchajcie, że już wszystko mi po prostu z niego wypadało, torebka mi się wkręciła w kółko od koszyka, to jak już zapłaciłam za wszystko, kapnęłam się, że tej torby nie mam. I okazało się, że ona mi w ogóle gdzieś spadła przez to, że miałam tak naładowany koszyk i leżała gdzieś na środku sklepu na ziemi, więc udało mi się później znaleźć. <laughs> Więc dobrze, że sobie w ogóle nie przypomniałam, że ją tam miałam. No, bardzo fajna torba na siłownię, na wakacje, myślę, że się sprawdzi. I tutaj macie metkę.
W środku. Mamy też tutaj po bokach. O, tu mamy też znaczek Nike. I ta torba kosztowała 6 euro, więc myślę, że zdecydowanie warto. Oczywiście muszę sobie to wszystko wyprać. I to by było na tyle w tym haulu. Myślę, że udało mi się znaleźć naprawdę wartościowe rzeczy z dobrymi składami, z fajnych marek, więc dajcie mi znać, czy któraś rzecz Wam się spodobała, czy chcecie więcej takich hauli zakupowych i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Buziaki!